Ten odcinek jest kontynuacją poprzedniego. Jesteśmy pod szczytem góry zwanej You Yank, która kiedyś była ważnym miejscem kultu miejscowych aborygenów. W poprzednim odcinku Ewa opowiadała o wizji sieci rezonansowej Ziemi, czyli liniach łączących piramidę Cheopsa z wszystkimi górami o kształcie piramidy. Za chwilę dowiemy się, że tą siecią można manipulować i faktycznie w dalekiej przeszłości manipulowały nią wcześniejsze cywilizacje, nie zawsze w pokojowych celach. Ewa przy okazji uchyla nam rąbka tajemnicy, w jaki mniej więcej sposób przebiega jej channeling, z czym i kim się łączy i w jaki sposób odbiera informacje.
I ja zadałam takie pytanie, czy również ta góra, tego typu formacje.
Komu zadałaś pytanie?
Zadałam pytanie mm, naturze i jakby to powiedzieć, komu ja zadałam to pytanie, jakby w głąb siebie zadałam to pytanie. Ja myślę, że na tym polega channeling, przynajmniej ten, który y, ja robię, że nie zadaję pytania y, na przykład, no nie wiem, komuś konkretnemu.
Komuś konkretnemu.
Ja łączę się z, z całą istotą natury, kosmosu, wszechświata, boskiego słońca, tak to nazywam, światła. W moim rozumieniu tej energii jasnej, czystej, świetlistej, światło, które w moim rozumieniu stworzyło wszystko we wszechświecie i nie tylko tym wszechświecie, ale wszystkie wszechświaty, czyli to, co nazywamy Bogiem, łączy się z tą istotą i w takiej intencji zadaję pytanie, że to przychodzi gdzieś z tych najwyższych wymiarów, ze źródła wszelkiego istnienia. Taką przynajmniej mam intencję i wsłuchuję się w odpowiedź. W coś
To znaczy w tym przypadku, w tych, w tych okolicach, e, podczas naszych channelingów próbujesz się połączyć z duchami dawnych aborygenów czy duchami ich kreatorów też.
też, też, kiedy pytam konkretnie o legendy, kiedy pytam o to, jakie były ceremonie kultowe na tych miejscach, jakiego rodzaju kulty, to pytam, łączę się z tak zwanymi starożytnymi duchami lub konkretnie ze światem duchowym aborygenów, którzy przechowują te legendy wyższych wymiarów.
Bo na przykład, bo na przykład e, u źródeł Cardinia Creek widziałaś białą istotę.
Tak.
Znaczy najpierw zapytałaś, najpierw dałaś pytanie, a później e, zobaczyłaś najpierw aborygena, a później ten aborygen od, od, odsłonił sobą e, jakąś białą istotę, czyli że to są już konkretne jakieś...
Najpierw ten wskazał białą istotę. Konkretne istoty, które opowiadają o tym, co się wydarzyło w tych miejscach, dlaczego te miejsca są święte, jakie były kulty. To są konkretne istoty, ale u źródła Odpowiedzi na to pytanie. Zazwyczaj jest w mojej wizji tak, że najpierw pojawia się aborygen, postać aborygena, czyli ja to rozumiem tak istoty takiej wybranej, na przykład z plemienia danej okolicy, wybranej istoty, która jako dusza jest strażnikiem tych legend, tych praw w tym miejscu.
Czy myślisz, że to może być jakiś jeden ze starszych plemiennych, czy na przykład um, szaman
W moim odczuciu tak, że jest to jeden ze starszych szamanów, czyli tak można powiedzieć wtajemniczony, duchowa istota z plemienia, która również po, nazwijmy to, śmierci ciała, wyjściu z ciała, dalej jest istotą duchową, która dba i pilnuje tego przekazu.
wtajemniczony?
I zazwyczaj jest tak w tej wizji, tak było też na, na Kata Tjuta w centralnej Australii, w pobliżu Czerwonego Kamienia Aborygenów, kiedy miałam wizję i pytałam o, o kulty tamtego miejsca, że najpierw pojawił się aborygen, który w moim odczuciu był szamanem, takim właśnie wtajemniczonym, ale nie on mi opowiadał o tych kultach, tylko przedstawiał mi istotę, białą postać przypominającą ludzką, bardzo smukłą, o białej skórze, postać o specyficznej energii, która to istota w sposób taki telepatyczny przekazywała mi esencję tych kultów, które tam były prowadzone. A więc nie jest, nie jest to przekaz bezpośrednio od aborygenów, ale od, e, tak to odczuwam, od tych istot, które aborygeni nazywają Ancient Spirits. Pierwsi kreatorzy, starożytne duchy, które przyszły tutaj według nich z gwiazd i stworzyły ten ląd, wszystko, co się na nim znajduje, a także ustanowiły prawa i kulty. I ten przekaz przychodzi od nich.
Mhm. To tak samo, tak samo e, nad Ora Vale, nad tym jeziorkiem, e, wcześniej w pierwszej wizji widziałaś, podeszła do ciebie kobieta i później zaprowadziła cię tam e, pomiędzy drzewa, gdzie widziałaś te wszystkie, e, to oddawanie dzieci e, naturze i, i tym bogom i tak dalej.
Natomiast, tak? Mhm.
To, czy to jest to samo?
To jest bardzo podobnie, bardzo podobnie się to odbywa, że najpierw pojawia się taka istota starsza w plemieniu, wtajemniczona, która przekazuje, która prowadzi mnie dalej. No i ponieważ to miejsce również tworzył, według przekazów aborygenów, tworzył starożytny kreator, którego nazwano Bunjil. Był taki moment, że poczułam, że jestem przez chwilę jakby z nim połączona, z tą istotą, z tym wymiarem i zapytałam, czy taka góra również została stworzona przez ciebie. I poczułam, że nie, że nie. Że w pewnym sensie nie. I to mnie bardzo zaskoczyło. <laughs> I a więc kto stworzył tę górę i podobne góry, piramidy i po co? I przyszła taka odpowiedź, powtarzam, jakby z wnętrza gdzieś ze mnie przychodzi ta odpowiedź, ja się wsłuchuję, trudno powiedzieć w co. No i ta odpowiedź brzmiała, że stworzyły to istoty, które można przyrównać do istot o formie ludzkiej, ale nie do końca. Dalej ta, ta odpowiedź nie chciała zostać rozwinięta, chociaż dopytywałam. I po co? U źródła została stworzona po to, by służyć równowadze Ziemi i mieć wgląd i jakby wgląd w, w to, co się dzieje na naszej planecie, a także poprzez ten system informacyjny i rezonansowy kontynuować na Ziemi pewien rodzaj rozwoju. Natomiast, że później były takie okresy w historii Ziemi, że w ten system rezonansowy chciały mieć nie, nie tylko wgląd, ale, ale manipulować i kontrolować tym systemem rezonansowym, nazwijmy to cywilizację. I że były takie okresy, że tym manipulowano, ponieważ poprzez ten system rezonansowy można manipulować myśleniem ludzkim, można manipulować e, kierunkami rozwoju, można manipulować systemami wierzeń, można manipulować um, no wszystkim <laughs> można manipulować.
Energiami na przykład.
Energiami można manipulować. Czyli to, co u źródła by, było stworzone po to, żeby służyło nam, Ziemi, potem bywało przejęte przez, nazwijmy to, cywilizacje, które tym próbowały manipulować.
Nie zawsze, nie zawsze pokojowo.
Nie, za, nie, nie zawsze pokojowo, nie zawsze z intencją dobra dla, dla tego, co na Ziemi istnieje i po co Ziemia istnieje.
Znaczy mówimy tu w tej chwili o cywilizacjach dużo, dużo wcześniejszych niż nasza cywilizacja.
O tak, dużo, dużo.
Prawda? To są miliony lat wstecz.
Miliony lat wstecz, miliony lat wstecz. I w zasadzie na tym, na tym skończyła się ta opowieść, bo mm, nie chciało być to dalej rozwijane.
Tak, dlatego że to prawdopodobnie należy do, do tej, do tej, jak to się mówi, insight knowledge, czyli do, do tej wiedzy e, bardzo ezoterycznej, e, gno, gnozy kosmicznej, która jest pod pieczęcią tabu.
I kosmicznej. Tak.
I to jest opowiadane tylko pomiędzy sobą, pomiędzy starszymi, pomiędzy szamanami i tak dalej, to oni tylko są w to wtajemniczeni.
Tak, natomiast, natomiast tyle mogło być powiedziane, żeby dać nam sygnał do zastanowienia również.
No tak.
I żeby otworzyć kolejne stroniczki tej wielkiej księgi.
Czyli z tego wynika, że, że po prostu do, dostaliśmy swego rodzaju a, zachętę, żeby kontynuować nasze badania, nasze, naszą działalność, którą właśnie zaczęliśmy od tego filmu.
Tak. Tak. I o, o związkach głębszych, również związkach z kosmosem.